Partnerem filmu jest Micota Gaming Store, dwuosobowa ekipa, przez której ręce przechodzi ich każde biurko gamingowe. Chłopaki oferują biurka o najwyższej jakości, a na hasło TONRAS otrzymacie 5% rabatu. Link do strony w opisie. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zrobimy troszeczkę inaczej, jak zawsze. Zaczniemy sobie od otwierania paczek, a zakończymy kontentem codziennym, ponieważ chcę zrobić sobie dzisiaj troszeczkę szybciej odcinek. I ten content pojawi się po prostu za 13 minut, więc po otwieraniu paczek. Na dzisiaj mam przygotowanych ponad 20 paczek z ligowych SBC, które robię sobie wszystkie od nowa. Znaczy w sumie mamy 15 paczek z ligowych SBC i 5 chyba albo 6 paczek 81 plus. I co, słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy, jutro, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 1500 łapek, to jutro pojawi się odcinek z zimowej aktualizacji. Zimowej aktualizacji ocen oczywiście zawodników, więc ten odcinek możliwe, że już w tym momencie będę go zaczął nagrywać, więc jak będzie 1500 łapek w górę, to jutro ten odcinek pojawi się na kanale. Pierwsza paczka, niestety nic w niej nie ma. Aziz. I jeszcze 2 dni teraz nie było odcinka, chciałem zrobić sobie taką delikatną przerwę. Myślę, że widzieliście ostatnie 3-4 odcinki, że nie było to tak, jak powinno, myślę, wyglądać, a jeżeli nie widzieliście, to dobrze w sumie. Ale jeśli widzieliście, to po prostu potrzebowałem takiej delikatnej przerwy, jeżeli chodzi o nagrywanie. Ale co, teraz już jest wszystko ok, więc przechodzimy dalej do paczek. Duża złota paczka. Po tej paczce już pokażę wam tylko te, w których coś będzie. Są ekrany w takiej paczce. Tylko ekrany. Aha, jeszcze teraz za chwilkę po tych ekranach Niemcy, środkowy pomocnik Khedira. Wczoraj w jednej paczce z jednym rzadkim zawodnikiem trafiłem bardzo fajny walkout. Pierwszy raz trafiłem tą kartę w FIFA 20. I tutaj musicie wybaczyć za jakość, jaką jest, ale nagrywałem to tylko z PlayStation, bo zawsze gdy robię takie SBC ligowe i otwieram takie słabsze paczki, to nagrywam sobie tutaj, gdybym coś udało się tak trafić, jak widzieliście, z jedną rzadką kartą. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy, mieszana paczka piłkarzy i mamy pierwszą w FIFA 20 kartę Man of the Match w paczce i będzie to Mignolet 84, więc pierwsza taka karta w FIFA 20 trafiona. I te karty są dostępne jeszcze, jak widzicie, przez 6 godzin, więc dzisiaj do północy albo do pierwszej w nocy są dostępne karty Man of the Match w paczkach, więc jeżeli ktoś ma paczki, to polecam teraz je otwierać, bo jest dużo, dużo kart specjalnych dostępnych właśnie do trafienia. I co, słuchajcie, zostały nam dwie paczki za 55 tysięcy za Elite 1 w Squad Battle, zapomniałem wam też o tym powiedzieć. I została nam jedna paczka z SBC ligowych, miałem ich 14 czy 15 przygotowanych na dzisiejszy odcinek i miałem tylko jedne ekrany, te pierwsze, które widzieliście, który był Khedira. Pozostałe paczki, nie wiem, czy była karta wyżej oceniona jak 80. I ostatnia paczka również bez ekranów, więc jest naprawdę, naprawdę źle. Vasquez, chyba to jest najlepsza karta od Khediry. Kolejna paczka 81+ w dalszym ciągu bez nawet ekranów, już nie mówię o walkoutach. W tym momencie modlę się o ekrany, w końcu są. Co w niej będzie? Są tylko ekrany. Włochy, napastnik, Quagliarella. Po 15 paczkach trafiamy Quagliarellę.
No cóż, lecimy dalej. Gorzej być nie może. Są drugie ekrany z rzędu. Tylko ekrany po raz kolejny. Argentyna. Środkowy obrońca będzie Otamendi, więc teoretycznie chyba najlepszy dzisiaj traf 83. Szkoda, bo dałem za te paczki myślę około 100 tysięcy, myślę, że ponad 100 tysięcy, bo było 15 SBC ligowych, 5 paczek 81+. Jedna ta paczka 81+ kosztuje chyba jakieś 8-9 tysięcy do zrobienia. I znowu bez ekranów. Została nam minuta do nowego kontentu od 19, więc otworzymy sobie jedną paczkę jeszcze za 55 tysięcy, a tą drugą otworzymy na sam koniec odcinka. Jeszcze jest do omówienia to, co było w dniach, których nie było odcinków, więc kilka tych nowych kart dostaliśmy. Pierwsza paczka za Elite 1 w Squad Battles za 55 tysięcy. Są ekrany bez walkoutu. W dalszym ciągu. Francja, lewy pomocnik Lemar. I co, słuchajcie, przechodzimy do tego, co było, co jest o 19 nowego w FIFA. Liczyłem, że jak otworzę te paczki wcześniej, może coś się zmieni, ale nie, jednak nie ma to różnicy chyba, kiedy się otwiera te paczki, tak czy tak jest beznadziejnie. Jest Zaniolo, który wygląda ok, bardzo ok. Nie jest nic specjalnego, ale jest ok. I tutaj też będzie tak samo, jak było to w przypadku Jamesa w Squad Battles wszystko. Zaliczyć dwie asysty, strzelić dwa gole. Zaniolo właśnie tą kartą po zaliczeniu trzech asyst piłkarzem z Serie A dostaniemy kartę 77 właśnie tego zawodnika i potem tak jak zawsze po dwie asysty w Squad Battles. Nie, to jest ogólnie po prostu w jakichś meczach i tutaj Squad Battles lub Division Rivals, czyli mamy wybór, dwa gole na poziomie zawodowej Squad Battles. Asystować dośrodkowaniem również 81 jego kartą w Squad Battles lub Rivals, więc to jest fajne, że dają nam w końcu wybór, coś co powinno być od początku gry, że możemy sobie to robić gdzie tylko chcemy, a nie gdzie oni nam każą. Tutaj trzeba strzelić gola finezyjnym uderzeniem w trzech różnych wygranych meczach. Tutaj trzeba strzelić dwa gole wolejem, obojętnie gdzie, nie musi być to nawet Squad Battles czy Division Rivals, więc to jest fajne. Tutaj mamy kolejne, strzelić gola i zaliczyć asystę i tutaj trzeba wygrać w Rivals 4 razy, więc to jest troszeczkę słabiej i tutaj również w 7 wygranych meczach Rivals było tak dobrze do ostatnich dwóch wymagań. Dlaczego jej? Dlaczego? Na pewno tego nie będę robił, to jest, uważam, przez te dwa ostatnie jest to dużo, dużo za dużo, żeby robić zadania o kartę Zaniolo, która jest ok, ale nie wydaje mi się, żeby była na tyle dobra, żeby tyle czasu poświęcać, żeby ją zdobyć. Jest naprawdę, uważam, dużo więcej lepszych kart na rynku transferowym, które są bardzo, bardzo tanie, do nie wiem, 50-60 tysięcy i możecie mieć je, chyba że wiadomo, jesteście fanami, nie wiem, Romy czy tego zawodnika, to wtedy tak, w innym przypadku raczej nie polecam tego robić, bo naprawdę jest chyba strata po prostu czasu. Tak mi się wydaje, dla mnie taka opinia, nie wiem, piszcie, jaką wy macie opinię na ten temat. Dla mnie po prostu jest to chyba strata czasu. Postępy w sezonach, tutaj mamy jeszcze do wybrania kartę chyba El Shaarawy'ego, z tego co pamiętam, tak jest. El Shaarawy, biorę tą kartę.
Do włoskiego jakiegoś zadania może się przydać. Szkoda, że nie jest z top 5 lig, ale i tak jest karta w miarę ok. 3 gwiazdki słabszej nogi, myślałem, że ma dwie, także 3 słabszej nie jest aż tak źle. 5 sztuczek, karta jak najbardziej ok. Ja jestem na poziomie 16, możecie pisać, na którym poziomie wy aktualnie jesteście. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o nowe zadania sezonowe. Tak jest, tutaj tak jak mówiłem, już nic więcej raczej nie będzie. I dobra, przechodzimy do SBC. Mam nadzieję, że coś jednak nowego dzisiaj fajnego dostaliśmy, bo ostatnie dwa dni naprawdę nie były zbyt dobre. Był Barella, który wygląda naprawdę ok, ale cena za tą kartę jest grubo, uważam, przesadzona. Dwa składy o cenie 85 z informami, ponad 220 tysięcy za tą kartę jest naprawdę dużą, dużą przesadą. Jeżeli chcecie kartę na SP czy SPD z ligi włoskiej, to lepszymi kartami na pewno będzie Nainggolan, Tonali nawet za ligę, za SBC ligowe ligi włoskiej, gdzie koszt jest właśnie mniej więcej taki sam, macie do tego jeszcze 20 chyba paczek, więc naprawdę dużo lepiej bym wolał kartę Tonaliego. Jeżeli nie macie, a potrzebujecie karty takie jak Barella właśnie, to uważam, że Tonali jest nawet lepszy niż Barella. Karta Alana też chyba 130 czy 140 tysięcy kosztuje i to według mnie są bardzo, bardzo podobne karty do właśnie Barelli i możecie je sprzedać w każdym momencie na rynku albo w przypadku Tonaliego dostać 20 paczek, z których na pewno, nie wiem, z 50-60 tysięcy powinno wam się przynajmniej zwrócić. Także co, jest to tyle, jeżeli chodzi o poprzednie dni. Nie, jeszcze był Thibaut Courtois. No jest to zadanie o bramkarza, więc też niespecjalnie uważam, że się to opłaca. Jest skład o cenie 84 plus 2 informy, jest to jakieś 80 tysięcy. Szczerze wolałbym chyba Ter Stegena, który kosztuje 40, chyba 4, 45 tysięcy, więc niemal dwa razy tańszy, a będzie bronił pewnie dużo, dużo lepiej niż Thibaut Courtois i z tą kartą już raczej nic nie zrobicie, tylko i wyłącznie jeżeli będzie bronił źle czy coś w tym stylu, to będziecie mogli go tylko wrzucić do jakiegoś kolejnego SBC, więc też raczej nie polecam. Wolałbym używać Ter Stegena, chyba że pasuje wam do, nie wiem, do Edera Militao, do zgrania czy do Ramosa, to wtedy raczej tak. A co jeżeli chodzi o content dzisiejszy? Rozbudowa 80+, rozbudowa 82, 88. To jest coś, co mi się bardzo podoba do tej pory, bo jeszcze trzeba zobaczyć wymagania. Czekajcie, zobaczę, czy jest jakieś SBC ligowe nowe, bo też tego już nie było chyba ponad miesiąc, półtora. Nie sądzę, żeby było, szczerze mówiąc. Tak jest, nie ma nic nowego, więc tylko te rozbudowy, tylko i może jaż, bo to są naprawdę SBC, których według mnie bardzo, bardzo brakowało. 80+, co tutaj będzie? Jest rzadka karta lub rzadka karta UEFA, więc w końcu będziemy mogli użyć tych kart złotych z Champions League, bo one się liczyły jako nieświecące. Jest to duże wymaganie, nie pamiętam jakie było poprzednio, ale 11, 10 kart rzadkich to jest naprawdę bardzo dużo, jak za jedną kartę 80+. Chyba powiem wam szczerze, że wolałbym robić te 81+, co są dostępne, chyba że one już nie są dostępne.
Okej, dobra, one są już niedostępne. Tamte były lepsze. Mieliśmy dwóch zawodników 81+ za ten sam naprawdę koszt, więc jest naprawdę chyba po raz kolejny troszeczkę przesadzone. Według mnie powinno być, nie wiem, 5-6 kart rzadkich i pozostałe zwykłe złote, nawet srebrne za jedną kartę złotą, więc troszeczkę chyba po raz kolejny poniosło jej, takie jest moje zdanie. Co nie zmienia faktu, że i tak w jutrzejszym odcinku, albo nie w jutrzejszym, tylko w czwartkowym, pojawi się na kanale tyle tych paczek, ile zostawicie łapę w górę, więc 50, nie tak, nie 50, za mało. 75 łapek w górę, jedna paczka więcej. Czyli 750 łapek w górę będzie 10 tych paczek z wyborem zawodnika, 1500 będzie 20 i tak dalej, i tak dalej. Tyle, ile dacie radę wbić łapę w górę pod tym odcinkiem, to robimy paczek z wyborami zawodnika na czwartkowy odcinek. A co jeżeli chodzi o to? To było bardzo, bardzo dobre SBC w poprzedniej Fifie. Mamy dokładnie złoty. Jest ok, wydaje mi się. Można by spróbować. Szkoda, że nie ma od 83 do 88, to byłoby dużo, dużo lepsze. Ale to jest nie najgorsze, powiem szczerze chyba. Nie wiem, trzeba by zrobić kilka paczek, zobaczyć, jakie są trafy w tej paczce i wtedy zobaczyć. Na pewno zrobimy sobie jedną paczkę taką dzisiaj rozbudowy 80+ na ten odcinek. Więc dobra, pierwszy skład zrobiony, zrobimy sobie taką jedną paczkę, chyba że, nie wiem, trafimy jakimś cudem kartę Future Star w tym wyborze. Zobaczymy w ogóle, ile jest tych wyborów, czy są 3 czy 4. Mam nadzieję, że są 4. Także co, przechodzimy do ostatniej paczki tak naprawdę. Przedostatniej, bo jeszcze paczka za 55 tysięcy. Także co, otwieramy wybór zawodnika, co będzie? Są tylko 3. Wow. Daj 10 kart rzadkich za jedną rzadką. Poezja. Także to było tyle. Jak możecie, zostawcie lajka, tak jak mówiłem, co 75 łapek w górę, jedna paczka z wyborem zawodnika więcej, chociaż po tym, co przed chwilą widziałem, naprawdę nie chcę tego robić za bardzo, ale zrobię pod odcinek specjalnie tylko i wyłącznie, więc to było na tyle i jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, otwieramy ostatnią paczkę w dzisiejszym odcinku. Co trafimy, czy trafimy w ogóle cokolwiek dzisiaj dobrego? Są ekrany chociaż tyle. Bez walkoutu. Portugalia. Środkowy obrońca Pepe. Także Pepe na 22 czy 3 paczki najlepszym dzisiaj trafem. To mówi wszystko o dzisiejszym szczęściu w paczkach. Także to było tyle i widzimy się jutro. Na razie.
So now I gotta say goodbye.